Dzień dobry, dzisiaj porozmawiamy o tych dwóch pistoletach. Jeden to jest C M piętnaście, drugi to jest C dwadzieścia i jeszcze o jednym z karabinów. To jest G trzydzieści sześć, która bagatela kupiłem od kuzyna za stówę, a na Allegro kosztuje dziewięćdziesiąt pięć złotych. Jedyne, co jest w nim zrobione, to gwintowana lufa i trochę tam kamu. Zawsze doczepiam do niego lunetę. Jego prędkość wylotowa czterysta pięćdziesiąt F P S-ów, porywak do pięciuset. <clears throat> Mierzyłem na czytniku. Oczywiście producent podaje bagatela mniej, bo trzysta pięćdziesiąt, ale różnie to bywa. Pokażę wam zaraz zdjęcie z Allegro, screenshota dokładnie, patrzcie. Oczywiście on naprawdę kosztuje dziewięćdziesiąt pięć złotych. I teraz przechodzimy do naszych pistoletów. Pierwszy C szesnaście albo piętnaście, dokładnie nie pamiętam. Kupiłem za sto osiemdziesiąt pięć złotych. Wykonanie metal i A B S. Oczywiście większość rzeczy jest metalowych, magazynek A B S, a reszta jest metal w środku. Więc moim zdaniem dobry wybór, choć no moim zdaniem trochę przepłacone. Ale to do oceny własnej. Napęd sprężynowy, prędkość trzysta, trzysta pięćdziesiąt, to później podam prędkość, jak będzie testy strzelania. Yy, więc potem zobaczycie w ogóle, powiem wam tyle, najpierw nagrywałem testy strzelania, a nie to, więc jest taka <laughs> sytuacja, jak jest. Więc już mogę powiedzieć, że moim zdaniem to będzie dobrze strzelał, ale nie najlepiej. To jest kolejny, to jest C dwadzieścia, kupiony, uwaga, uwaga, za stówę. Tam pisałem, ile kosztują, mniej więcej. Jest on wykonany z metalu i plastiku. To sobie tyle. No, jego prędkość wylotowa dwieście trzydzieści F P S-ów, napęd sprężynowy. I to... Jeszcze takie jedno. Przepraszam za burdel. Widać, że syf. Ogólnie. Mem kruks. No i, i co więcej powiedzieć, no. What the fuck? Proszę wkleić tu Pedro. No i tyle, no co więcej o tym powiedzieć. Celność bardzo dobra. Ah, więc co dalej powiedzieć? Tego już nagrywałem, więc no przechodzimy do testu. dwa metry. cztery metry.
Dwa metry. Pięć metrów. Dziesięć metrów. Piętnaście metrów. Dwadzieścia. Dwadzieścia pięć metrów. Tam z pola, tam stoi nasz cel. Tutaj leży karabin. Odległość to około pięćdziesięciu metrów. Tam stoi tarcza obok drzewa. Odległość pięćdziesiąt metrów. Zobaczymy, czy uda nam się trafić. Nie mam niestety drugiej kamery, więc nie nagram wam tego z bliska. Bo nie, nie będzie chciało mi się latać i włączać i wyłączyć kamery po pięćdziesiąt metrów. Postaram wam się nagrać, jak strzelam. Już nie wiem, jak mi to wyjdzie. Trafione. Nie wiem, czy widzieliście, jak kulka leci. Czas na przeładowanie. Teraz staram się umieścić. Kurde. Nie złapę ostrości, szkoda. Teraz nie trafiłem, bo mi kulkę zniosło. Więc jak widzicie, pierwszy strzał się udał. Trafiłem. Ja jestem ślepy.
Przebiło się.
Czekaj, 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 ja byłem ślepy. Jak. Yy, chciałem przypomnieć, że to są kupy.
O!